Witajcie, witajcie moi drodzy, ja jestem Gawwik i trafiła się tutaj, o Boże, kozacka gierka, świeżutka z live'a ostatniego niedzielnego. Kto był, ten był, ten wie, u Venqa. I tak, mam impostora, mam Warlocka, fajna klasa, z którą można tu fajnie poszpądzić, coś fajnego zamocić, ale generalnie mam taką opinię wśród wspólników, zauważyłem na live'ach, że kłamię, manipuluję i tak dalej. Okej, spokojnie, dalej będę kłamał, ale stwierdziłem, że będę kłamał mówiąc prawdę, więc też się nie zdziwcie, że dużo win biorę na siebie. I tym sposobem wyszła dla was bardzo fajna gra, więc generalnie zobaczcie, zobaczcie tutaj, jak to wyszło już po pierwszym fragmencie meetingu, bo jak się mówiliśmy, robimy fragmenty meetingu.
Co tam się zadziało? Tures, co to było?
Y,
Ja wiem, kto to był nawet.
y, Generalnie Super mi zabił pod nogami.
No, tłumacz się,
Ja nawet nie szczaiłem, że mam rolę, jest tak bezużyteczna i to nawet nie jest Survivor. I dopiero po czasie się szczaiłem, że mam rolę.
No nie wiem, dosłownie widziałem animację, jak zabiłeś.
Wiem, to tak źle wyglądało dla mnie.
A skąd wiecie, że to on zabił?
To była animacja, dosłownie jak zabił.
A skąd wiecie, że to nie był Morphling i na przykład ja tego nie zabiłem?
Nie, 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 Gawwik, faktycznie tam byłem, faktycznie byłem przy, faktycznie byłem przy tym ciele i to tak źle dla mnie wygląda, bo ja się jeszcze cofnąłem do tego ciała, szukając go.
Skąd widziałeś to na
Dobra, ja nie zasługuję na życie, ale w sumie i tak ta rola jest trochę uselessowa. Nikt jej nie potrzebuje do szczęścia.
Ale ty nam masz pomóc w wytypowaniu oszustów, Turet.
Jedyne co to jest ten vote power, tak naprawdę. Ta rola nie ma
To ja wam powiem jedną ciekawostkę. Jestem impostorem, ale tym razem nie zabiłem.
O, dobra.
O.
Dobra, czyli Gawwik
Miejmy to na uwadze, Gawwik.
Tak, tak, pamiętajcie to, moi drodzy wspólnicy. I tak, wiem, jakość jest koszmarna, bo mi się coś z O B S-em popsuło, do tego słyszeliście kota w tle, który tu się kręcił. Słyszeliście trzaski, ruchy, bo ten kot mi tu wskakiwał. O, dużo, dużo, dużo tutaj rzeczy, ale po prostu ta gra wyszła tak kozacko, że ja muszę, po prostu muszę wam ją wrzucić. To jest w ogóle nieważne. Tam miałem w poprzedniej rundzie możliwość na początku zabicia dwóch osób na staku, ale odpuściłem i tutaj ja praktycznie tutaj chyba zrobię tylko jednego killa, jeśli dobrze pamiętam, pod koniec, bo zobaczę jakieś tutaj tańce, tańce, no stwierdziłem, że będziemy tutaj fajnie trollować i się bawić. No tutaj obserwowanko powiedzieć, już, już mogłem przecież ich ciaknąć, no ale po co? Po co się tak świetnie bawiłem podczas tej gry, że Sikala no ale też o, no i mamy kolejny, kolejny meeting i tym razem trzy fragi. Patrzcie, co się stało, bo to chyba już ten moment.
Ale?
Bene? Jak to tłumaczysz mi swoje postępowanie?
A ty możesz domyślić się, o co chodzi.
A, czyli Venqu jest albo inżynierem, albo szeryfem, albo nie wiem co takiego jeszcze.
Widziałaś, co się stało?
Ja mam e, ważne informacje, tylko chcę to później powiedzieć.
Priv, możemy to skipnąć.
No nie wiem, nie wiem.
Eee, tylko, że ja teraz się ciebie boję.
Dobra, Venqu.
Ale ja mogę z tą pobiegać i obiecuję ci, że ci nie zrobię krzywdy. Naprawdę, możesz mi zaufać.
Nie ufaj Venkowi, on zabija Guardianów.
Eee, dobra. Mogę teraz?
Mów.
Tak.
Eee, grenadierem jest Blaze, dziękuję bardzo.
Nie, nope, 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 ani mi się waż.
No a ty mi się waż, skoro ty, ty, ty wszedłeś im do... do Jako...
Nie ma mowy, nie zwalaj na mnie,
Nie, no, co ty gadasz?
Patryk, W poprzedniej rundzie mówiłeś, że jest grenadier, a nie było grenadiera.
No teraz dostałem tego grenadiera!
Powiem tyle, też dostałem grenadiera. Też dostałem grenadiera. Ale nie zwalaj na mnie, spróbuj jeszcze raz na mnie zwalić, a ja ci coś pokażę.
Tylko, Tylko że to ty byłeś tam y, oprócz mnie. Nikogo innego tam nie było.
Nie ma mowy, nie zwalaj na mnie.
Chłopaki, co to za taktyka? E, e, Loversi Jester.
Nie.
Nie, ty, co ty, przecież ty, ty, gdybym nie, nie zwalał, to od razu bym nie poleciał na Blaze'a.
Ale Priv, czy ty dokładnie widziałaś, co się stało?
Ja pytanie,
Zabiłeś dwie osoby?
Nie zabiłem, Boże! Czemu ty takie farmazony siejesz?
Nie wiem.
Venqu!
Jedną osobę, jedna leżała.
Venqu!
No.
Wiem, kim jesteś, zapamiętaj to.
No, boję się. Nie wyzdradź tego reszcie, proszę cię.
Dobrze.
Tylko ty wiesz.
Ale zapamiętaj.
tylko ty wiesz. Dobrze.
Gawwik, powiesz mi? Nikomu nie powiem.
Nie.
Ture, tylko Turetowi.
No a Turet poda dalej.
Mrugam ci już.
Nie mówcie, nie mów Gawwik. Nie, nie zdradzaj mnie.
Alfabetem Morsa.
Puk, puk, puk. Dobra. No i okej. Czyli już widzicie, ja tutaj sobie Venqa podkreśliłem, Sheriff, Vampire Hunter, bo już można było mieć tutaj po jego tłumaczeniu, po tym jak tam próbował Spliff się clearować, po słowach, które powiedział, kto w ogóle oglądał mojego ostatniego TikToka z niedzieli, to też wie, że można takie rzeczy wyczuć na podstawie tego kto, co, jak mówi, więc wiedziałem, kim jest mniej więcej Venqu, co tutaj się dzieje i tutaj dlatego wiedziałem, ale nie strzelałem go jeszcze, bo raz nie ma co psuć innym gry. No i <laughs> zobaczycie zaraz, co tutaj jeszcze wyszło. No. <laughs> Widzieliście te dwa ciała, tak? Dokładnie. Flip zabiła.
Nie! Nie!
Nocia!
Czekaj, bo naprawdę ja nie rozumiem tej gry komputerowej, co tu się odwala. Teraz serio nie wiem, co się dzieje.
Gawwik, co ty widziałeś?
No, trupka widziałem, Priv.
Tak samo ja.
A Patryk, nadal uważasz mnie za grenadiera?
No dalej ci uważam, Blaze.
Spoczko, spoczko, zapamiętam to sobie.
I dalej, Venqu, mówię, wiem kim jesteś i cię nie strzelę, bo nie mogę.
Ale ja jestem na
Mm, nie.
Jesteś, jesteście takimi specjalami,
wyrzucenie go. Do lawy go.
Nie, ale słuchajcie, ja po prostu biegałem z Priv i naprawdę ja jej nie zabiłem.
że jesteście duo impo.
Ona się o mnie wywaliła po prostu.
Wcale.
Ona chciała mnie sprawdzić.
Ja widziałem, jak ją zabiłeś. Mam wallhacka, a widziałem, jak ją zabiłeś.
No Gawwik to widział.
Gawwik zabił wszystkich też.
Widziałem. Tak, ja też zabiłem.
Widział to.
Tak, no jeszcze w pierwszej rundzie przyznałem, że jestem impo, nie?
Gawwik i Venqu jest duo impo. Zapamiętajcie, dajcie na Venqa.
My tam z Gawwikiem, no nie no.
Nieprawda, to Elixon jest impo.
Nie no, poważnie.
Ej, uwierzycie mi, że Priv była zła? I w ogóle jest dwóch impostorów, mordy.
No, no dobra, no też domyślam się, kim jest Venqu, ale i tak trzeba go wywalić.
Nie.
Nie.
Nie trzeba wywalić, ja głosuję na siebie.
Jeżu, prawie wylatuje.
Trochę Venqa.
Jako uczciwy wspólnik.
O, jakbym dał na...
Gawwik, mógł, Gawwik mogę coś na Venqa.
Patryk, możesz przestać na mnie?
I widzieliście tutaj raz. Y, moja teoria, tak to wtedy odebrałem. Priv kogoś tam zabiła. Venqu ciach, ciach y, teraz ubił sobie wampira, przepoczwarzył się. No i po prostu to zgłosił, więc ja tutaj miałem go na widelcu, więc nawet nie chciałem go zabić. To jest po prostu to alibi, które teraz na Venqu zrobiłem. To jest mistrzostwo, tego już nic nie przeskoczy, więc postanowiłem po prostu dalej popłynąć i grać. Po prostu postanowiłem grać, bo to jest piękne. Dla takich sytuacji warto grać tą grę tutaj, Venqu. No odpuściłem, mogłem go ciachnąć, ale odpuściłem, chciałem zrobić tutaj kogoś innego. I zobaczcie. <laughs> To jest mistrzostwo.
Boże, ja nie...
Co się tam dzieje?
Ja nie wiem, jak ja się wytłumaczę z tego.
Znaczy nie wytłumaczysz się, no Blaze to był, no.
No tak!
Stoi! Nie, nie, ani mi się...
Tak, nie.
wy- Nie, nie ma mowy, nie.
Wy kłamiecie. Venqu kłamie od dwóch rund. Gawwik też kłamie od dwóch rund. I naprawdę tego nie widzicie.
Chcę, po...
Eee.
Wszyscy kłamiecie.
chcę teraz... Czekajcie, nie głosujcie. Chcę wiedzieć, kto na mnie teraz liczymy i kto na mnie myśli, że ja jestem.
No ja.
Ale Gawwik, czemu?
Gawwik.
Venqu zabija na twoich oczach pewnie cały czas, a ty mówisz, że to jest Blaze.
Nie, to nie Venqu akurat w poprzedniej rundzie wiesz kim był. Mam nadzieję, że jesteś inteligentny, a teraz w tej rundzie, owszem, to mogło wyglądać jakby to był Venqu, bo uciekał do elektryka, ale idealnie od tego ciała zobaczyłem coś, co należało do Blaze'a.
O rany, Gawwik, próbowałeś dwie role.
E, chcę... E, chciałbym tylko coś powie... Chciałbym coś powiedzieć.
<laughs> Tak.
Blazik, proszę cię. Zaufaj nam na słowo.
Nie, ja nie ufam na słowo.
Powiem tyle.
Gawwik, ja chyba nie
To jest Elixon.
Ja powiem tyle.
To jest Patrix! To jest Patrix!
Tak?
No ale
A nie mi się waż, ja mam... Ja ci zaraz te szpelę.
To może pomyliłem kolor niebieski z zielonym?
Patrix jest czysty.
No, mega hardcore.
Gawwik jest impostorem, Blaze jest majorem. Ja jestem crewmate'em.
A Venqu też jest impostorem. <laughs> Tak, tutaj Patryk zleciał, no troszeczkę, ale fajnie udało się tutaj Blaze'a przekonać. No i zobaczcie, tutaj no praktycznie też szybka akcja, tutaj też się nic nie zadzieje, no wiadomo, tutaj ktoś, nie wiem, to nie ja, ktoś wcisnął reaktor. To był tak bezsensowny reaktor. No co, no postanowiłem się, no co, no, pokręcić przy stoliku, mówię, no może mi się akurat bierze, załaduje, potwierać drzwiczki, ładnie, kulturalnie. Tu już wleciał taki, zresztą słyszeliście chyba po śmiechu, że taki no totalny, totalny trolling. O, i Elix, no to tutaj <laughs> jednej sekundy brakło go.
No i co?
Trzeba wygłosować.
No trzeba.
No trzeba.
Gawwik, czemu polowałeś przy guziku?
Nie polowałem.
Wcale.
Wychodziłem ze specimena dolnego, żeby wcisnąć guzik, ale byłeś pierwszy.
Po co byłeś w dolnym? Po co odbiegałeś od stołu, nie do, nie do stołu?
Tak, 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 tak. Wmawiaj mi takie bajeczki.
Tonacja głosu brzmi delikatnie.
Was. Gawwik kłamie. Proszę.
A, a czy Venqu nie mówił, że Gawwik jest czysty?
Mówił.
To było impo. Ewentualnie jest Angel, Shefix i Odklejona, ale to jest... Ja nie wiem, Angel może być grenadierem. Shefix i Odklejona nie gracie w tą grę z nami. Venqu i Gawwik są.
Nie, Venqu jest czysty i mogę to bardzo szybko udowodnić.
Venqu jest czysty, ja mu też ja mu też ufam.
no to gadaj, no. Ja chcę dowody, że jesteście czyści.
Ja ufam Venkowi. Ja jestem
Nie mogę, bo go strzelą, no mam ci jego rolę podać, Elixon.
Ale Gawwik, od, dwu, od trzech rund kłamiecie.
Słuchaj, tak, przyznaję się, kłamię. Nawet nie od trzech, tylko od początku tej gry, tej rozgrywki kłamie. Tylko dlatego, że...
Od życia chyba.
Tylko dlatego, że Venqu zrobił bardzo dobrą robotę. I nie mogę zdradzić.
Venqu zabił Dwie osoby, które nie były impostorem.
Tak, i, po, i połącz...
Zabił Griff, którą...
Nie, tak. Dwie osoby...
Zabił Griff, która nie była impostorem. Gawwik.
Tak, nie była impostorem. Była kimś innym.
Nie da się być trzech neutrali zabijających.
Yy, dwóch neutrali zabijających skasował.
To zabił... No ale ja...
No i pomyśl, pomyśl, jaka rola kasuje dwóch neutralnych i się przepotwarza.
No, ja wiem, Gawwik, ale ty...
No i dlatego kłamałem, żeby go kryć.
Kim jesteś? Mówiłeś, że Blaze jest czysty, a Blaze... W sensie mówiłeś, że Blaze jest oszustem, a Blaze jest majorem.
No tak, bo kłamie od początku, no.
No to jesteś podłym kłamcą.
Żeby kryć Venqa.
Ty grasz dwieście I Q po prostu.
Nie, po prostu kryję Venqa.
Gawwik używa tonacji, która mówi prawdę.
No to to jest Angel i ja walę wszystko na Angel, kurde.
Mam nadzieję, że Venqu nie poleci.
No i nie trafił.
No dobra. No to mamy jednego mniej.
Ja pitole.
Proszę Fixa dawajcie.
Dałem na Gawwika.
Co jest?
No czas się skończył, no panowie.
A, ja się bałem.
I właśnie Blaze też, a też Blaze mnie fajnie coś czyta, czasami mu wychodzi fajnie nie przeczytać, bo używałem to, by mówić prawdę, bo zobaczcie, no ja cały czas mówię prawdę, kryję Venqa, nawet go nie strzelam, żeby fajnie tutaj gierka siadła. No i tu już mam, mamy końcówkę tak naprawdę gry i włączam reaktor i tutaj będzie jedyne moje czoło. Więc już mogę was zaprosić do film do, na Venqa, do zostawienia subskrypcji, fajnego komentarza, żeby było miło. No i zobaczcie, no tutaj o proszę, Venqa strzelili, no to ja też strzeliłem i koniec.
No
Angel nie
Czemu zabiliście mi
nie.
zgłosiłeś.
Venqa?
Stało Venqu z tobą.
O kurde!